No trudne są takie spotkania. Oj, przepraszam. Trudne są takie spotkania, bo grając bardzo dobrze, przegrywa się spotkanie trzy jeden i jedno, co można powiedzieć, to brak skuteczności zadecydował o tym, że nie potrafiliśmy otworzyć tego wyniku i ułatwić sobie zdecydowanie to spotkanie. Stały fragment gry, który, który otwarł, to uczulaliśmy na to, że Celeban dobrze wchodzi na te piłki, ale to już nie, nie, nie pierwszy raz, to znany jego, ale akurat jeżeli chodzi o samą strukturę zespołu, te mecze zawsze po tych kadrach są bardzo trudne. U nas było jedenastu zawodników i wiedzieliśmy, że to różnie może wyglądać, dlatego też od początku chcieliśmy tych zawodników, żeby grali, ewentualnie zmiany miały wprowadzić to, że, że mieliśmy po prostu ofensywnie jeszcze zagrać i tutaj zdobyć później bramki. I my tego zespołu też tak na poważnie dopiero to się uczymy, bo te zmiany były takie, że bardzo trudno w elementach wiedzieć, jak oni zareagują nawet na stres po porażce i to będzie bardzo trudny sezon. Tak za szybko, za szybko wszyscy wykreowali cudotwórców w piłce. W piłce nie ma cudotwórców, w piłce jest bardzo trudna praca i, i, i systematyczna, dlatego tych zawodników, których nowych są, trzeba wdrożyć. Ci, którzy z tych niższych lig, widać dzisiaj Sekulski, ale tu akurat będę go wspierał, bo to bardzo prosto zawodnika po prostu skreślić od razu, że nie wykorzystał sytuacji, ale na pewno będzie strzelał bramki, bo znajduje się przy tych sytuacjach, brakuje mu spokoju i po tym odejściu Tuszyńskiego po prostu psychicznie widać, że wziął na siebie za dużo obciążenia i trzeba to obciążenie z niego po prostu znieść. No, też trzeba pamiętać, że Góralski jeszcze rok temu grał w pierwszej lidze, dlatego my systematycznie musimy ten zespół mądrze teraz poskładać i zrobić wszystko, że tak jak na przykład dzisiaj Wasiliew, który na pewno po tych meczach kadry był trochę zmęczony, gdzieś tam mu, mu wyszedł gorszy mecz i, i też go trzeba wspierać po prostu to, że mądrze go teraz poprowadzić do tych następnych spotkań, żeby był zdrowy. Na pewno jeszcze później mają w perspektywie czasu my, my, my nie mamy możliwości trenowania, bo znowu ci zawodnicy wyjadą na kadrę, dlatego musimy dobre rozwiązanie względem nich znaleźć. Gratuluję Tadziowi, bo taki mecz pamiętam tutaj w lutym, jak graliśmy, że my wygraliśmy mecz, który praktycznie powinniśmy przegrać i piłka oddaje. Powinniśmy dzisiaj to spotkanie wygrać, a przegraliśmy.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Są już pytania. Andrzej Lewandowski, Słowo Sportowe, bardzo proszę.
Czy Sykulski jest mocny psychicznie? Bo tu pan mówi o wspieraniu jego, a od osób, które tam w miarę blisko stały pana ławki, wiem, że pan no, dość sporo pretensji miał do niego w pierwszej połowie i to nie tylko o tę sytuację w patelnię, że tak powiem.
No i szybko go pan zdjął.
Po pierwsze, po pierwsze to nieładnie podsłuchiwać,
To nie my.
To nie my, to mamy swoich ludzi.
ale jak to, to jeszcze gorzej, to znaczy, że donosiciel.
A to jest bardzo często donoszenie jest, to tak jakbym powiedział, że na mieście mówią, że niektórzy są pedały, no ale to, to, to wie pan, mówić jest łatwo, no to jest, przepraszam, jeżeli kogoś tam uraziłem, nie? Bo to widzę, pani tak spojrzała na mnie tak trochę z byka, to ten, to jest, nie jest silne, no my, no trudno, żeby w piłce głaskać wszystko i, i, i trzeba w piłce po prostu czasami przyjąć, a czasami trzeba pochwalić. No, ja go będę wspierał i, i na pewno nie, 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 nie odstawimy go, ani nie zrobimy nagle z niego kozła ofiarnego.
Ale nie siedział jednak.
Co, no, to jest taka natura człowieka, no, akurat ja tam nie usiedzieć nie mogę, a teraz w autobusie będę miał czas na nogę, trzymanie u góry i, i na pewno przemyślenia, bo musimy no, strukturę trochę zmienić tego zespołu i to ja akurat już wiedziałem wcześniej, jak tego Kostę wdrożyliśmy, a zdrowie trzeba szanować, ale też jeżeli piłkarzom trzeba pomóc i ja nie jestem człowiekiem, który jak przegraliśmy, że nagle oni są winni, tylko, i, tylko my wszyscy musimy po prostu teraz znaleźć taki kierunek, żeby, żeby Jagiellonia znowu na tych dobrych torach była, żebyśmy wygrywali te spotkania, a teraz no, brak skuteczności po prostu w trzecim spotkaniu pod rząd pokazał, że na Cracovii graliśmy bardzo dobrze, mając dużo sytuacji, nie wygraliśmy, na, z Legią mieliśmy bardzo dużo sytuacji i też nie wygraliśmy i tutaj po raz kolejny, dlatego musimy pracować, tylko praca może tu, tu po prostu nam pomóc teraz.
Czyli co, tylko pracą, bo chciałem się pana spytać, jak pan widzi, jaką pan widzi właśnie możliwość zrobienia tego, o czym pan mówi, jak pan, tak jak pan powiedział, będzie miał rozszarpywaną drużynę, no bo przez te wyjazdy na kadrę.
No to jest taka bardzo dobra, taki aforyzm kiedyś, że nikt nie wiedział, jak to zrobić, znalazł się jeden, że to zrobił i wszyscy mówili, że to jest takie łatwe. Dlatego w zeszłym roku, jak my byliśmy do spadku, gdzie wszyscy mówili, że my spadniemy, udało się poskładać ten zespół. Dlatego teraz y, jest bardzo trudny okres, bo za chwilę ja sobie zdaję sprawę, że jeszcze byśmy przegrali jeden, dwa mecze, już będą za chwilę mówić, żeby zwolnić Probierza. To jest normalne w naszej piłce i to jest y, zawsze, bo wszyscy myślą, że my teraz będziemy ciągle o mistrza grali, albo że będzie... Struktura zmiany zespołu po, potrzebuje czasu i akurat spokojnie do tego podchodzę, bo już w piłce za długo pracuję, żeby po prostu się też pewnymi sprawami podniecać.
Zwolnić Probierza nawet w Białymstoku, bo z tego co, ja tam nie mieszkam, ale z tego co, co odnoszę wrażenie, ma pan dość mocną pozycję na linii włodarze pan.
No, kiedyś prezydent też miał mocną pozycję, wybrali innego.
Panie trenerze, co na to lekarz, bo pan zamiast siedzieć jak człowiek, to pan nie może usiedzieć i będzie jakaś bura u doktora?
Nie wiem, bo nie odbierają od dwóch dni telefonów.
Aha.
Czy są jeszcze pytania do trenera Probierza?
Panie trenerze Czerny, pomocnik czy napastnik? Jak go pan, wiadomo, dzisiaj grał tam, gdzie grał, ale pan ma dla niego taką jakby rolę, że z myślą o jakiejś pozycji bardziej? Czy skrzydło, czy, czy, czy ta dziewiątka?
No to jest, my, my na żywym organizmie musimy teraz improwizować, tak? No dzisiaj grał na boku, zmieniali się później z Piotrkiem Grzelczakiem, staraliśmy się później nawet już zaatakować. No walczyliśmy do końca, do zawodników nie mogę mieć pretensji o zaangażowanie, bo do dziewięćdziesiątej minuty walczyli o, o to, że nawet, żeby trzy dwa nawet przegrać, bo tego nie może im nikt nikt odmówić, a jeżeli chodzi o to, na pewno no w treningu teraz będziemy oceniać i, i, i co zrobić, no ale też jeżeli chodzi o sam trening, musimy zmienić, bo, bo ci zawodnicy, którzy byli na kadrze, też musimy ich po prostu inaczej poprowadzić teraz.
Antoni Buchajski, Przegląd Sportowy, bardzo proszę.
Panie trenerze, chciałem zapytać właśnie o Czernycha jeszcze.
O, dzień dobry.
O drugą połowę. Czernych jakby zgasł w drugiej połowie. Czy pan też miał takie wrażenie, co się stało? On jest nieprzygotowany, jednak nie pasował jeszcze, jakby nie poczuł tej gry Jagiellonii, wystarczyło mu parę na czterdzieści pięć minut. Jak pan to ocenia? Bo w drugiej połowie.
No nie, no pierwsze to, to nawet yy, nie, nie wypadałoby czegoś takiego powiedzieć, że on jest nieprzygotowany, bo to jest jedno, co można powiedzieć, że zmęczony na pewno po tych dwóch meczach kadry, które, które grał, ale dlatego chcieliśmy od początku, a gdzieś tam Alvarinho też narzekał na drobny uraz, yy, Sekulskiego chcieliśmy zmienić i te, te zmiany, które były, no Wasiliewa też trochę planowaliśmy inną zmianę, żeby, żeby zrobić, ale no, zdjęliśmy go, bo po prostu wiedziałem, że już bardzo trudno mu nawet się biega i to też jest zrozumiałe, bo jeszcze trzy dni temu, czy tam cztery grał mecz w Słowenii, a nie, nie oceniłbym go na pewno negatywnie, bo do samego końca starał się grać pozytywnie, a wdrożyć go, no praktycznie był jeden trening do tego, żeby, żeby z nami potrenował, a, ale ja wierzę w tego chłopaka, po to go ściągnęliśmy i, i, i że będziemy z meczu na mecz coraz lepiej się prezentowali. Mimo że uważam, że graliśmy dobre spotkanie i to jest taki paradoks trochę piłki, że właśnie można grać dobrze i przegrać.